Witajcie w Akademii Tewackiej. Jestem Lumine, pierwszak i nowy nabytek w szkolnym samorządzie uczniowskim. To musi być przewodniczący klubu. Nauczycielka Nahida mówiła, że to wzorowy uczeń. Dzień dobry, Alhaitham. Dostaliśmy nowe maile związane z uczniami.
Dobrze. W takim razie nie marnujmy czasu. Rozwiążmy każdą z tych zagadek zaledwie w minutę.
Ja? Naprawdę to zrobiłem?
Skądże? Wiem, że jesteś wzorowym uczniem, to na pewno jakaś pomyłka.
Albedo, powiedziałeś, że przyjaciele dzielą się jedzeniem, ale gdy ja to robię, reszta jest zła. O, częstuj się. Jak widzicie, mam bliźniaka.
A ja spotkałem przynajmniej 10 kopii ciebie na kampusie. Wszyscy się pytali, gdzie jesteś, więc wysłałem ich właśnie tutaj.
Co? Albedo! Jeśli pożyczę książkę, czy to znaczy, że muszę się z nią podzielić? Albedo! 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 Tak naprawdę jesteśmy homunculusem. Chciałem tylko dać im szansę na normalne życie. I
Czekaj, to będzie długa historia. Po prostu napiszę, że to twoje rodzeństwo. Mniej papierologii. Równo jedna minuta.
Alhaitham!
to pomoże.
W gotowości. Furina?
Gotowa!
Czas wszcząć rytuał!
Wstrzymać się!
Jak śmiesz przerywać nam i moim podwładnym w naszym świętym rytuale?
Nie mieliśmy wyboru. Nasze koło ma wykładać sztukę Krabaletta, a ja z Fischl jesteśmy jedynymi członkiniami zespołu.
Sam czytałem tę książkę, więc rozumiem zapotrzebowanie na aktorów. Pewnie zamierzały przywołać talenty, takie jak oni.
Patron naszej sztuki. Zechciałbyś dołączyć do grupy?
Nie jestem aktorem, lecz mam dobre wieści dla was. Wasz rytuał zadziałał!
Demon jest wolny!
Co mamy zrobić? Alhaitham!
Zajmowanie się nowymi gatunkami to rola Tighnariego. Równo jedna minuta.
Czekaj! Wróć!
Być może wskazana jest zmiana miejsca.
Wybuchy? Tutaj? Ależ skąd?
Nasze badania są mega bezpieczne.
Może mają rację. Mały słodki gostek nie skrzywdziłby muchy.
To tylko ma lęk wysokości.
Tak, więc może go położymy. Bardzo powoli.
Alhaitham!
Zaraz wybuchnie.
Kryj się!
Chcieliśmy zrobić fajerwerki w kształcie naszej szkolnej maskotki na letni festiwal. To miała być niespodzianka.
Ja. Nie ma tutaj żadnych groźnych materiałów wybuchowych. Równo jedna minuta.
Alhaitham!
Nie słyszę cię. I to ostatni raport, pani Nahido.
Dziękuję, Alhaitham. Niezawodny jak zawsze.
Jasne. Teraz skoro nie ma nic do roboty, wracam do domu.
Robisz tylko absolutne minimum, żeby uciekać od obowiązków. Powinieneś brać to poważniej dla dobra spokoju w naszej szkole.
Cóż, czy jeśli bym tak robił, czy oni by mieli radość z tej chwili spokoju? Chcę, aby mieli spokojne życie. Bo ta szkoła to też mój dom. Nie chcę, aby zakłócali mój spokój.
Czekaj, dosłownie?
To dość wydajne. Dla twojej informacji, samorząd dyscyplinarny potrzebuje więcej członków jak ty. Dobrej nocy.
Też się z nim zgadzam. No, idź, w końcu odpocznij.
Dziękuję, pani Nahido. Dam z siebie wszystko. Pa, pa! I jeszcze raz dziękuję!
I tak oto z tego chaosu powstało coś pięknego.